Cześć, tu Śniadek TV. Jak wiecie, przed nami wybory do samorządu szkolnego. Są z nami kandydatki Karolina Żołądek i Julka Misztal. Obydwie startują na funkcję przewodniczącego szkoły. Julka, powiedz, dlaczego zdecydowałaś się startować w wyborach?
Ponieważ chciałabym zmienić spojrzenie na szkołę i unowocześnić je.
A ty, Karolina?
Ponieważ uważam, że jestem osobą otwartą i będzie to dobra forma spędzania wolnego czasu dla mnie i przeleję swoje pomysły na szkołę.
Tydzień przed wyborami kandydaci mają czas na zaprezentowanie swojej osoby i swojego planu wyborczego. Jak zamierzacie walczyć o głosy wyborców? Karolina?
Myślę, że nie mam zamiaru nikogo usilnie przekonywać, bo to jest decyzja każdego. Myślę, że jeżeli ktoś mnie zna, wie jaka jestem, po prostu zauważa to, że już nawet w ubiegłym roku angażowałam się w sprawy szkoły, to odda na mnie swój głos.
A twoja kampania wyborcza, Julka, w jaki sposób będzie przebiegać?
Ja zamierzam rozmawiać przede wszystkim z uczniami i pytać się, co by chcieli zmienić i jakie mają pomysły. Oczywiście każdy pomysł będzie wzięty pod uwagę i chciałabym, żeby wszystkie te inicjatywy się spełniły.
A propos zmian, masz zamiar coś zmienić lub wprowadzić nowego do szkoły?
Tak, chciałabym podzielić samorząd na sekcje, które będą odpowiadały za poszczególne zadania i aby każdy uczeń miał głos. Oczywiście mam zamiar też urozmaicić kalendarz imprez i wprowadzić nowe logo oraz Snapchata i Instagrama śniadkowego.
A ty, Karolina, co zamierzasz zmienić lub wprowadzić nowego do szkoły?
Ja ogólnie mam zamiar opierać się na trzech aspektach. Pierwszym z nich jest kontakt z ludźmi. Mam zamiar organizować spotkania samorządu z przedstawicielami samorządu z poszczególnych klas, by usprawnić pracę samorządu. Po drugie, mam zamiar zorganizować Dzień Sportu w troszkę innej formie niż to było dotychczas. I po trzecie, zorganizować Dzień Kolorów.
A dlaczego wyborcy powinni oddać akurat na ciebie głos?
Jestem osobą, która bardzo lubi pracować z ludźmi, lubię się nimi otaczać i z nimi współpracować. Poza tym nienawidzę wokół siebie nudy i jeżeli chcecie, żeby szkoła nie była tylko szkołą, to głosujcie na mnie. Poza tym przez żołądek do serca, a resztę dowiecie się potem.
Julka, dlaczego wyborcy powinni oddać głos akurat na ciebie?
Myślę, że jestem sympatyczna, otwarta i mam dużo pomysłów. No i oczywiście Misztal na przewodniczącą potwierdzone info.
Dziękujemy za uwagę, dziękuję dziewczyny za rozmowę. Życzę powodzenia w wyborach.